Witam, tu Witalij Portnikow. Dmitrij Pieskow, sekretarz prasowy prezydenta Rosji, faktycznie odrzucił propozycję amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa, aby zakończyć wojnę rosyjsko-ukraińską wzdłuż linii kontaktu między wojskami rosyjskimi i ukraińskimi. Po rozmowie telefonicznej z prezydentem Rosji i negocjacjach z prezydentem Ukrainy, Donald Trump niejednokrotnie wracał właśnie do takiego rozwiązania, by zakończyć konflikt. Zakończenia wojny rosyjsko-ukraińskiej zarówno we własnych wpisach w mediach społecznościowych, jak i w wywiadach telewizyjnych, podkreślając, że Rosja i Ukraina mają zatrzymać się w miejscu, w którym się znajdują. Zakończyć wojnę, rozejść się do domów, a dopiero potem zająć się dalszymi działaniami. Regulować wzajemne stosunki między sobą. Jest to dosyć znane podejście. W zasadzie to samo podejście jest obecnie stosowane również na Bliskim Wschodzie. Można śmiało powiedzieć, że Donald Trump konsekwentnie utrzymuje to samo podejście w swoich kontaktach z Putinem, praktycznie od samego początku swojej własnej prezydentury. Zatem rozbieżności nie dotyczą nawet tego, gdzie będą stacjonować wojska rosyjskie i ukraińskie, lecz kolejności podejmowanych działań, jak zresztą słusznie zauważył Pieskow. Trump wyraźnie zaznacza, że Rosja i Ukraina mają wstrzymać działania wojenne na linii kontaktu wojsk, a następnie kontynuować negocjacje w sprawie normalizacji stosunków. Putin natomiast nalega, że potrzebne jest nie zawieszenie broni, lecz tak zwany wszechstronny pokój. I to nawet nie tyle między Rosją a Ukrainą, ile między Rosją a Zachodem. A jeśli wszechstronny pokój wraz z gwarancjami bezpieczeństwa dla Rosji zostanie osiągnięty, to dopiero wtedy będzie możliwe zakończenie działań wojennych. Warto przypomnieć, że z pomysłem zawieszenia broni Trump zwrócił się do Putina już podczas swojej pierwszej rozmowy telefonicznej z rosyjskim prezydentem, a Putin od razu mu odmówił. I właśnie takie odmowy Donald Trump słyszał od Władimira Putina praktycznie podczas każdej ich rozmowy telefonicznej, a także podczas spotkania na Alasce. Jednak to właśnie po zakończeniu tego szczytu amerykański prezydent zaczął wspominać o możliwości podpisania porozumienia pokojowego, które by regulowało również zawieszenie broni na froncie rosyjsko-ukraińskim. Czyli w istocie przychylił się do propozycji Władimira Putina. Równocześnie Donald Trump zmienił swoją retorykę względem Rosji i zaczął grozić Kremlowi dostarczeniem Ukrainie rakiet dalekiego zasięgu, a także wprowadzeniem wysokich ceł wobec państw, które w dalszym ciągu nabywają rosyjską ropę naftową, co w ten sposób przyczyniają się do tego, że Kreml może kontynuować wojnę przeciwko naszemu krajowi. Jest oczywiste, że to właśnie te groźby ze strony amerykańskiego prezydenta zmusiły prezydenta Federacji Rosyjskiej do zwrócenia się już do sprawdzoną broń kolejnej rozmowy telefonicznej z Donaldem Trumpem, po której prezydent Stanów Zjednoczonych odniósł wrażenie, że Władimir Putin jest bardziej gotowy na pokój niż jeszcze niedawno. A aby sformalizować wszystkie uzgodnienia, konieczne jest ponowne spotkanie, tym razem w stolicy Węgier. I właśnie w tych dniach sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych Marco Rubio oraz minister spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej Siergiej Ławrow mają przygotować temat tego drugiego spotkania amerykańskiego i rosyjskiego prezydentów, które odbyłoby się od momentu powrotu Donalda Trumpa do gabinetu owalnego. Jednak oświadczenie Pieskowa świadczy o tym, że samo podejście Kremla do uregulowania sytuacji z wojną rosyjsko-ukraińską nie zmieniło się, no praktycznie ani na jotę. Pieskow niezmiennie podkreśla, że Rosja będzie upierać się przy idei sekwencji działań, która zakłada, że w pierwszej kolejności należy osiągnąć porozumienie pokojowe, a dopiero potem omawiać kwestię zawieszenia broni na froncie rosyjsko-ukraińskim. A my doskonale rozumiemy, że porozumienia w sprawie traktatu pokojowego mogą być osiągane nie przez miesiące, lecz lata, a ich finalizacja nastąpi dopiero po tym, jak Donald Trump przestanie być prezydentem Stanów Zjednoczonych Ameryki, co rzecz jasna nie leży w interesie amerykańskiego lidera, jak wszyscy się przekonaliśmy, że jest gorąco zainteresowany, jeśli nie pokojową Nagrodą Nobla, to przynajmniej reputacją rozjemcy, który potrafi zakończyć nawet najbardziej złożone konflikty. I tu oczywiście najważniejszym pytaniem jest to, na co liczy Putin, jeśli jego dialog z Donaldem Trumpem po raz kolejny zakończy się uświadomieniem sobie, że prezydent Rosji ignoruje wszelkie propozycje amerykańskie i celowo zwleka z decyzjami, aby w sprzyjających warunkach, bez nowych sankcji i dodatkowych dostaw broni móc kontynuować wojnę.
dla naszego kraju, aby kontynuować wojnę rosyjsko-ukraińską, realizując w ten sposób swój plan. Chodzi o utrzymanie status quo w tej wojnie na okres prezydentury Donalda Trumpa w gabinecie owalnym. Donalda Trumpa już pytano, jak reaguje na ten oczywisty fakt, że rosyjski przywódca po prostu zwleka, wykorzystując jego własną prezydenturę i rzecz jasna jego niezrozumienie sytuacji. Lecz Donald Trump z przekonaniem odpowiedział dziennikarzom, iż z nim usiłowano zwlekać. I to nie tylko tacy ludzie jak Putin, a on zawsze sobie radził. Cóż, zobaczymy, jak to się rozwinie tym razem, biorąc pod uwagę, że jeszcze przed rozmowach Marco Rubio z Ławrowem usłyszeliśmy absolutnie jasne i niezmienne stanowisko Kremla, które nie różni się w niczym od tego, jakie Władimir Putin zajmował nie tylko w ostatnich miesiącach pobytu Donalda Trumpa w gabinecie owalnym, ale tak naprawdę przez wszystkie ostatnie lata jego prezydentury. Można by rzec, że już od znanych propozycji Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej, Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych oraz resortów spraw zagranicznych krajów członkowskich Sojuszu Północnoatlantyckiego, które to poprzedzały początek Wielkiej Wojny Rosyjsko-Ukraińskiej i wymagały od Zachodu, aby zrezygnował z możliwości poszerzenia NATO i zmniejszenia własnej obecności wojskowej w państwach Europy Środkowej i Południowej, które przystąpiły do Sojuszu Północnoatlantyckiego po roku 1997. Cóż, tutaj Donald Trump będzie musiał albo powrócić do ostrej retoryki wobec prezydenta Rosji, albo zacząć podejmować faktyczne i konkretne działania, które zmuszą Władimira Putina do przemyślenia nie jak ma zwlekać, lecz jak ma naprawdę zakończyć wojnę rosyjsko-ukraińską. Dziękuję Wam. Zostańcie ze mną, subskrybujcie kanał i moje media Patronite, MacVidinitel, co wspiera rozwój. Użyjcie sponsoringu na YouTubie. Zwycięstwa i pokoju, powodzenia.